Cześć, tu Brygida, witam Cię na moim kanale i dzisiaj jestem taka nieogarnięta, bo, do... <laughs> bo dopiero się ogarniam. Jest sobota i dzisiaj i jutro jest festiwal roślin w Szczecinie i postanowiłam, że się wybiorę tam. Planowałam na ósmą, ale już jest siódma piętnaście, jestem jeszcze nieogarnięta, a mam kawałek drogi, więc ogarnię się tak na szybko razem z Wami. Dzisiaj jest brzydka pogoda, pada deszcz. Chcieliśmy zrobić po południu grilla, ale no nie wyjdzie. Więc ja już rozpakowałam zmywarkę, wstawiłam pranie, zjadłam śniadanie, napiłam się kawy. Mam swoje piciu teraz. Niedobre. To znaczy takie trochę. Y, jeszcze jestem trochę zaspana, ale dobra, lecę. Ściągam okulary do mycia zębów. Też tak robicie, że ściągacie okulary do mycia zębów? Jak widzieliście, ja nie używam do wycierania twarzy ręcznika, tylko używam ręcznika papierowego, który zawsze mam tutaj obok siebie. Ręcznika używam tylko do ciała, do rąk, a do twarzy zawsze używam ręcznika papierowego. Akurat mam taki krem pod oczy, pół ziarenka grochu. Ja zawsze jak mam, czuję, że mam za dużo troszkę tego kremu pod oczy, to tak troszkę rozsmarowuję niżej. Używam teraz tego toniku, który dostałam, dostałam, e, kupiłam w, w tym boksie ze stylizacji boksu. E, mówiłam Wam o tym w tym filmie. Na twarz użyję tego kremu. To jest akurat z Biedronki, on się mi sprawdza spoko. W miarę nawilża, nie narzekam. Od razu zawsze krem wcieram w dłonie. Mimo że zaraz umyję dziesięć razy, ale chociaż trochę liczę, że mi wejdzie. Od razu staram się zrobić taki mikro, mikro masaż. I ten filtr, który też znalazłam, <laughs> znalazłam w tym boksie od stylizacji. Ach, starość. Jeżeli chodzi o brwi, używam pomady z Wibo. Świeże opakowanie, chyba już piętnaste. Widzicie, jaka różnica? One się wydają mocne, ale nie jest mocno.
No, patrzyłam w podgląd zamiast w lusterko i zrobiłam krzywo. Ale krzywe brwi są bardziej naturalne, nie? Jeżeli chodzi o rzęsy, aktualnie mam ten fioletowy z Variety. On jest czarny, tylko ma opakowanie fioletowe. I moją ulubioną szczoteczką jest szczoteczka silikonowa. Jedna warstwa mi wystarczy. Cały makijaż trwał jakieś trzy minuty z gadaniem. Dzisiaj założę te kolczyki okrągłe. O. Dosyć często je noszę. Jako że dzisiaj jest zimno i pada, to zakładam tą bluzę. I dwudziestka piątka. Aktualnie mój ulubiony zapach. Okulary. I tak myślę, że skoro deszcz pada, a ja będę w czapce. No i mam swoją czarną czapkę, bluzę z psinio, kurtka z Only, torebka z Daga, spodnie z Lidla, trampki z Zalando i, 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 i woda z jakimś tam suplementem z wyciągu z koziej dupy. Lecę. Dobra, dzisiaj jest siedem stopni, pada i jest tak zimno, nieprzyjemnie. Ale nic, wiosna. Jedziemy.
Jest zimno. Płaczę. Ale widzę, że już ktoś idzie z kwiatkami, więc trafiłam. Takie niebo jest. Jestem już po. Tu mam dwie koleżanki, a może kolegów? Nie wiem. Nie wiem, czy te konkretne rośliny jakoś uznają swoją płeć. W każdym razie Było tam sporo ludzi, sporo roślin, widać było chyba na przebitkach, jakie zrobiłam. I, i złapałam jakieś rośliny i w sumie chce mi się siku, a już wyszłam i nie chcę tutaj wracać, bo jest dosyć zimno, więc myślę, że skoczę do galerii handlowej po drodze, mimo że już mężowi powiedziałam, że będę za godzinę, ale on się zawsze spóźnia, więc ja też. Cii, mam nadzieję, że tego nie usłyszy. Dobra, jadę sobie, lecim na Szczecin, jak to się mówi, nie? I ruszamy. Udało mi się zaparkować na... Nie wiem, czy to będzie słychać, ale udało mi się zaparkować na bezpłatnym parkingu. Sukces! Bo na terenie areny płatnie, parking jest płatny chyba dwadzieścia złotych. Yy, dobra, skończyłam nagrywać w samochodzie, jak planowałam jeszcze sobie gdzieś pojechać, ale w sumie w drodze mi się odechciało, bo Szczecin potem był taki, tak, trochę mi się rozsypało tutaj bigosy, jak odsuwałam trochę. Już Wam mówiłam o bałaganie, tak? Yy, w każdym razie nie pojechałam już nigdzie do galerii ani nic, bo w trakcie mi się odechciało, po prostu. Cała ja. Tutaj mam dwie rośliny. Yy, I one są przykryte tak o, na transport. I ta większa jest oczywiście bardziej spektakularna, ta mniejsza jest troszkę mniej spektakularna, ale z drugiej strony yy, też na nią polowałam długo, więc yy, myślę, że nie będę robić wielkiego, wielkiej tajemnicy, po prostu wyjmę po kolei najpierw tą większą oczywiście, bo jest łatwiej, a potem tę mniejszą, nie mniej ciekawą i też fajną i też z której się bardzo cieszę i z którą będzie można podziałać fajnie, bo z tą większą mniej mogę podziałać, ona już jest tak jakby gotowa, więc otwierajmy. Już chyba, już chyba widać, nie? Co to jest? Tururururum, tururururum. Niech się troszkę zmniejszy.
Tu się zawinął, ale on chyba jeszcze się dopiero rozwija. Jest teraz w ogóle godzina około dwunastej, ja zjadłam drugie śniadanie i przez ten czas stało to w wiatrołapie, właśnie tak jak to było widać. Czy już wiecie, co to jest? Piękne, przecież to jest, patrzcie, jakie to jest wielkie. To jest, moi drodzy, philodendron splendid. Jest tu takie typowe włókno, odrobina perlitu, więc nie jest aż tak źle, ale na pewno będzie do przesadzenia. Przy Was musiałabym to zrobić sama, chyba że pomogę, yy, poproszę o pomoc męża. Zobaczę. W każdym razie splendid. To jest niesamowita roślina, piękna. I te mm, nerwy. No przecież one są piękne, cudne. O. Korzenie wychodzą dołem. Jest świeżo oczywiście podlana, no bo taką kupiłam. Tutaj dołem wychodzi nowy stożek wzrostu. Tu jest też z tej strony, o tutaj widać nowy liść w drodze. Tutaj też jest nowy liść w drodze, ten dopiero się rozwija. Tu też, tu też jest nowy liść, więc jest jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery liście są w drodze i dwa się dopiero rozwijają. I takie tej podobnej wielkości rośliny widziałam w internecie za pięćdziesiąt sześć euro. No ja zapłaciłam sto siedemdziesiąt. sto siedemdziesiąt dwa dziś. No, więc jest piękny, piękny. A, i były w ogóle ym, ghosty y, za też chyba sto siedemdziesiąt, więc fajne ceny. Były naprawdę fajne, taniej niż ja kupiłam nawet jako drugiej kategorii, a tam były pierwszej kategorii, więc nie wydaje mi się, żebym jakoś specjalnie przepłaciła, ale no były po prostu na festiwalu były tańsze rośliny i faktycznie ceny były różne. Były rośliny, których nigdy w życiu nie widziałam na żywo, część, oso- część osób, część roślin nie widziałam w ogóle, nie znałam, na przykład kolokazję, to w ogóle nie jest mój temat. Ludzi było dużo, ale ja też byłam na same otwarcie. Godzina po. Było sporo ludzi, można to widzieć na przebitkach, nie? Czy potem było więcej? Nie wiem, może. Ogólnie bardzo mi się podobało i w takim razie zapraszam wszystkich do Szczecina, w sensie wystawców. Niekoniecznie kupujących, chociaż też, ale kupujących jak będzie mniej, to będzie więcej dla mnie, a z drugiej strony im więcej będzie kupujących, tym będzie więcej wystawców, więc zapraszam wszystkich do Szczecina. No i tak gładko przechodząc, otwieram torbę z drugą.
I to jest, moi drodzy, Milk Confetti, Syngonium. I to jest jedna z tych roślin, trzydzieści trzy złote. Wcale nie było drogie. Aha, czyli to jest dwunastka, to to jest chyba, nie wiem, piętnastka. Nie wiem. W każdym razie ładne. No i jest jedno tam uszkodzenie mechaniczne troszeczkę. No nie jest, on, nie jest to ym, jakościowo perfekto, ale syngonium rośnie jak chwast. Większość. Zabiłam w swoim życiu tylko dwa, z czego jedno to było liche, jak już dostałam, więc nie udało mi się odratować i zabiłam jedno, nie, trzy. Te różowe, no on robusta jedno kupiłam malutką sadzonkę, to u mnie nie wytrzymała, ale to było parę lat temu. I te bardziej strzałkowe, różowe takie, nie pamiętam jak się nazywało. Yy, zasuszyłam w trakcie trudniejszego czasu. W każdym razie to jest przepiękne, ma różowe ciapki, troszeczkę jest tu jakieś tam uszkodzenie, prawdopodobnie to było z powodu y, trudnego porodu, ale jest cudne. I to na pewno bym dała radę sama e, przesadzić, ale właśnie chcę z tego, może zrobię jakąś kompozycję, może bym kupiła taką dłuższą w końcu i bym wszystkie moje y, te małe syngonia posadziła do takiej jednej dłuższej, ale nigdzie nie mogę takich znaleźć. No ja nie wiem, może źle szukam. Y, w takim razie nie będę, nie będę przesadzać. Y, Milk Confetti. Mogłam chyba znaleźć ładniejszą sadzonkę. Chyba wzięłam pierwszą z brzegu. Już nie pamiętam, szczerze mówiąc, minęło trzy godziny chyba, od tego już nie pamiętam. Bo ym, Splendid na pewno wybierałam. A czy to wybierałam, czy wzięłam pierwsze z brzegu? Nie wiem. W każdym razie, tak czy siak, to będzie rosło jak chwast. O ile nie przeleje, nie przesuszę i tak dalej. Gorzej znoszą raczej przelanie niż przesuszenie. Ale wiadomo, skrajności to skrajności. No ale jest urocze, jest taki pistacjowy, odrobinę różu, taka malinowa. No bardzo apetyczne. Mogłabym takie lody mieć. W każdym razie bardzo mi się podoba. I dobra, chyba tutaj zakończę tego pseudovloga. To jest chyba, to nie vlog numer trzy, bo mam teraz plany na obiad, kolację i tak dalej z mężem, więc odpuszczę. Ale napiszcie mi, czy wybieracie się na festiwal roślin, czy jesteście w ogóle ze Szczecina, z okolic, czy przyjechaliście specjalnie. Ja mam tak niecałą godzinę drogi do areny, w której była właśnie festiwal, ale postanowiłam, że skoro mam wolny weekend po raz pierwszy od dawna, nie licząc poprzedniego i kilku poprzednich, <laughs> ale ogólnie wolny weekend to nie jest u mnie norma, więc postanowiłam, że to z niego wykorzystam. Jeszcze jest jutro, czyli w niedzielę dla Was wczoraj, ten festiwal roślin.
Ale ja już tam się nie wybieram. Ja specjalnie chciałam pojechać dzisiaj, żeby mieć z głowy i żeby mieć najfajniejszy wybór. I myślę, że, że przywiozłam ze sobą fajne rośliny. Ym, czy się tego spodziewałam? Tak. W sensie yy, mniej więcej czegoś takiego oczekiwałam. Yy, zaskoczyło mnie to, bo nie byłam nigdy na takim festiwalu, że były wszystkie regały i po prostu kasa jak w Biedronce. Yy, kilka tam chyba było, pięć czy sześć kas. Już chyba tego nie nagrywałam, nie wiem, czy mi się udało to nagrać. W każdym razie yy, zaskoczyło mnie, że to było tak od jednego sprzedawcy jakby, a nie od kilku, kilka stoisk, jak to zazwyczaj jest w różnych festiwalach, więc najwyraźniej to jest po prostu jeden, organi- jeden organizator i tak dalej. Ja przyznaję, że nie sprawdzałam tego wcześniej, więc trochę mnie to zaskoczyło, trochę ucieszyło, nie, nie trzeba było y, jakoś specjalnie szukać sprzedawcy, trzeba, wszystko było ładnie opisane, tak, jeżeli o to chodzi, bo byłam w poprzednim roku na targu roślinnym, ale zupełnie innym, zupełnie innej, y, z innej okazji, w innym miejscu i tak dalej, też w Szczecinie to się jedynie łączyło i tam rośliny nie były tak opisane ładnie, zwłaszcza cenowo, trzeba było dopytywać, a tu wszystko jest pięknie. Każda odmiana jest pięknie. Tam to mówiłam Wam wtedy, narzekałam, że było po prostu tylko Scindapsus. I jaki? Albo philodendron, albo w ogóle nawet nie było. I albo na przykład ym, ta, tylko maranta. No i jaka to jest maranta? Marant jest różnych dużo. W każdym razie teraz było fajnie opisane, bardzo mi się podobało. I zastanawiam się, czy kliknęłam nagrywanie, ale chyba tak. Dobra, kończę tego pseudovloga i, i to by było na tyle. Napiszcie mi, czy Wam się podobają te rośliny. Yy, napiszcie mi coś miłego i widzimy się następnym razem. Cześć! Ojejku, a teraz idę spać. Poszłabym spać. Mm. Wolna sobota, więc robię pranie, sprzątanie. A może zadbać o swój sen? Piękny, piękny. Super. Ładne?
No.
Ten ładny, nie? W ciapki. A ten ładny?
No.
Tak? To fajnie.
Fajne.